Siema, witam na kanale. Dzisiaj pobawimy się w MasterChefa i ugotuję jeden z dwóch obiadów, które potrafię ugotować. Drugim jest kurczak z ryżem i warzywa mrożone, a dzisiaj będzie spaghetti.
To właśnie taki, to jest spaghetti.
Zapraszam. Co jest ważne w gotowaniu spaghetti? Żeby nóż był ostry, żeby fajnie szybko pokroić cebulkę i czosneczek. To jest ważna rzecz, więc ostrzyjcie swój nóż, żeby był ostry. Kto oblizuje nóż, ten się nie odzywa już. I jak mawiał chyba Lincoln, że jak ma do ścięcia drzewo, to większość czasu spędzi na ostrzeniu siekiery. I tym się kierujcie w życiu. Dobra, zaczynamy. Kroimy cebulkę. Ja mam taki swój sposób na krojenie cebulki. Na początku trzeba ją oczywiście obrać.
Już nie wytrzymam tego! Potnę się, chuje!
A few moments later.
1 hour later.
Dobra, po roku udało się. Upierdzielam te włoski z cebuli, ale tak, żeby nie uciąć jakby końcówki, co trzyma. I teraz jak kroję cebulkę. Tak, na początku siekamy ją tak. Kurde, spierdzielaj stąd. Wzdłuż, tylko tak nie do końca, żeby ten koconek trzymał dalej. I dalej. Tu przytrzymujemy i skrajamy ją tak, tak samo, nie do końca. No i tak, żeby nam się to nie rozpadło całkowicie. I potem skrajamy elegancko. I mamy piękną kosteczkę.
How do we dice an onion? Big onion. Look at that. Woo! To the good onion. Good onion is a heavy onion. It's a 6-pound onion. It's also an onion where the onion is put. This is the tip of the onion. Of the onion. The onion is not the knife around the onion. Remove the pepper skin of the onion. Dice an onion and onion. Cut.
Siekać cebulkę. Siek, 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 siekam cebulkę.
No i mamy cebulkę, sporo jej wyszło. No i tak, już można powoli zacząć, żeby się pitrasiło.
Główni bohaterowie odcinka, czyli oliwa.
Chyba.
Ile kurwa?
Trochę mi się polało. To włoskie danie, więc musi być dużo oliwy. I jak się trochę nam nagrzeje ten olej, damy na mniejszy ogień, wrzucimy cebulkę, niech tam już się szkli. A teraz możemy przejść do
Mam na imię Czosnek.
czosnku. Też nie wiem, ile się daje, ale chyba z 3 ząbki będzie git. Akurat chyba tyle mam. A nie, mam dwa, ale jeden jest gigantyczny. Nie, jeden taki.
Kurtkę, wali trochę potem, rozkładam ramiona i jestem samolotem.
Przerzucamy tą cebulkę na patelnię. Czemu akurat robię spaghetti? Bo jest proste i wychodzi mi dobrze. Jest tak mało składników, nie ma jak nawet popsuć tego dania, więc dlatego jest kozackie. Dobra, i cebulka tutaj niech siedzi, na oliwie trochę się zeszkli, a w międzyczasie obieramy do końca.
Czosnek.
Tu tą dupkę można obkroić. I tak, nie wiem, gdzie to zobaczyłem, ale gdzieś zobaczyłem i zawsze tak robię z czosnkiem. Najpierw go jakoś ugniatam. Chyba wydobywa wtedy więcej smaku. Kurna, przez cebulę już mi się płakać chce. Albo przez gotowanie. I ciachamy go jakieś na... Szatkujemy chyba, tak to się mówi. Myślę, że ten przepis urzekłby jurorów z MasterChefa. Tylko żebym przeszedł za to spaghetti i potem bym odpadł, bo już bym nie wiedział, co robić. No i tak, mamy poszatkowany czosnek. Dajemy na niego trochę soli. Czemu? Nie wytłumaczę wam. Ale z tą solą on się nam tak fajnie złączy w taką kubkę.
Bo raczej nie chcemy w spaghetti fragmentów czosnku jeść, tylko żeby był z niego smak wydobyty. No i wychodzi takie coś. Można było jeszcze więcej się z tym bawić, ale już mi się nie chce. I dorzucamy to do naszej cebulki. I pilnujemy, żeby to nam się nie przypaliło, bo żeby nie było gorzkiego posmaku z cebuli czy z czosnku. Ale na takim małym ogniu to nie powinno nam się nic takiego zrobić i czekamy, aż się zeszkli. Tutaj fajnie nam się cebulka już pietrasi powoli z czosnkiem. Pięknie pachnie. Już można powoli sobie wstawić wodę na makaron. To już na chwilę zmniejszę, bo aż tak umiejętny nie jestem. Chyba 3/4 garnka wody powinno wystarczyć. No ten przepis jest po prostu fantastyczny. 4 składniki z makaronem 5 i obiad macie jeszcze na długi czas, ponieważ tu sporo będzie tego. No po prostu cudo.
Jestem z tego zadowolony i ogółem ja sam teraz sobie kupiłem. A tutaj jest cebulka.
Solimy wodę.
Dużo soli.
Jakiś giga makaron. 1,2 kg XXL. Póki nam tu jeszcze to dochodzi, tu mamy mięsko mielone wołowe, porcja rodzinna 700 gramów.
Cebulka.
Różnie robię spaghetti, czasami z indyka, z kurczaka, z mieszanego z wieprzowiną, z wołowiną. Różnie, ale z reguły chyba wołowe najlepsze w smaku będzie. I ja sobie to tak robię, żeby nie męczyć się na patelni, rozdrabniać to. Trochę tak już wstępnie ciachu ciach robię. Tam dziabanie, ciachanie. No ogólnie to zależy, jaki smak lubicie. Jak wolicie jakiś, żeby był świński posmak, no to musi być wieprzowina. Fajnie smakuje zmieszana z wołowiną. Spoko jest i w miarę nie wychodzi aż tak drogo jak sama wołowina. I można więcej towaru nawalić. No ale możecie też z kurczakiem, wtedy trochę bardziej sucha, ale lepsze makro, mniej tłuste. A sosik i tak nadrobi. Więc każda opcja jest spoko do spaghetti. Dlatego lubię też ten przepis, można się dostosować zawsze. Wrzucamy to mięso już, cebulka tam fajnie.
Ta wołowina trochę wypuści jeszcze wody czy tłuszczu. Nie wiem sam. Nie przepadam za tym, zazwyczaj to trochę odlewam, żeby było mniej, bo raczej to się nie wytapia. Ale to w późniejszym etapie. No i tutaj na razie tylko solę, to mięsko. I chcemy, żeby mięso zmieniło kolor na taki brązowy. Wtedy będzie można dolewać już pasatę. Jeszcze trochę więcej soli, bo szef kuchni lubi posolić. Szczerze, jakbym mieszkał sam, to bym chyba robił tylko te dwa przepisy, co wymieniłem na obiad i to czasami. A tak to gotowce na śniadanie, kanapki z jajecznicą i na kolację też. Gotowanie jest cholernie nudne. Chyba że ktoś to lubi, no to wtedy spoko. Ale ja tam wolę jeść. No i czekamy. Specjalnie nie nazwałem tego bolognese, bo pewnie ktoś by się do mnie przyczepił, że bolognese to jakieś się dodaje tam marchewki, pory, wino, coś tam jeszcze, jakieś nie wiadomo co, głupoty. Ale to ma być tanie, smaczne, bez kombinacji. Dlatego takiego przepisu nie robię, chociaż może kiedyś testuję i się przekonam. Ale nie ma co komplikować. Tu jest prosto, smacznie i nie da się tego oczywiście popsuć. Tutaj mięso już prawie się zrobiło, jeszcze jest trochę czerwonych kawałków. Tylko właśnie wylewa się to gówno z niego i jest dużo tego tłuszczu. I kurde, nie wiem, ja to lubię trochę zlać, bo to się kurde słabo redukuje.
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
No też, żeby to mięso nie było za suche. Dobra, trochę tego wywalę.
And one, and two,
Danie będzie bardziej fit przez to.
and down, and three, and 5.
Dobra, myślę, że tyle będzie git.
Żeby też nie zasuszyło to mięso. I żeby trochę tego jeszcze smaku z tego tłuszczu zostało, wiadomo. No i możemy dodawać pasatę. Tutaj tak z 700 gramów. Chyba powinno się trochę więcej do takiej porcji. Ale to zrobimy zaraz trika.
O, robię spaghetti.
Żeby całość tą pomidorów, to trochę doleję wody do tego. No, teraz będzie chyba git. I tu już trochę ogień możemy zmniejszyć. Kurna. Albo za mało tego tłuszczu dałem. Dobra, teraz to już tam. Nieważne. Zaraz to wymieszamy elegancko. Dodamy przypraw. Tak, przyprawy. Oregano. To do sosu i na końcu można sobie jeszcze posypać. Papryka wędzona, słodka, mielona. Nie zaszkodzi, a może pomóc. Pieprz ziołowy. Nie wiem, czym się różni od zwykłego, ale też może być. Ogólnie walcie wszystko oprócz przyprawy do kurczaka i kebab gyros. Ona w tym przepisie akurat jest niepotrzebna. Chociaż jakby się dosypało trochę, to i tak pewnie by było spoko. Chili, żeby trochę popiekło. Papryka ostra. I jeszcze bazylia by się przydała, ale chyba nie mam. To słabo się przygotowałem w takim razie. To jeszcze pieprzu można zapodać. No i trochę soli, to może nam bardziej tą wodę wyciągnie. Wiadomo, soliliśmy mięso, ale trochę jeszcze ten sos. No i gotujemy sobie to bez przykrycia, żeby trochę zagęstniało. Trochę się... Można nawet zwiększyć ogień, bo tego jest sporo. I trochę mieszamy. Tu już widzę, że gotuje nam się. I ogólnie ja to staram się całkiem, nie wiem, z 20 minut, żeby to wyredukowało się. Im dłużej, tym chyba nawet lepiej. Bo to się nie spali, a tylko przechodzą te smaki fajnie na te pomidory. No ale chcemy, żeby to trochę zgęstniało. I woda na makaron nam się tutaj zagotowała. Teraz dobre pytanie, ile wrzucić Tego makaronu. No i bierzemy
Ile?
makaron. Nie wnerwiamy Włochów, nie łamiemy go. O tak o. Chyba sporo wrzuciłem, na sporą porcję, ale będzie git.
Kurwa, nie sądzę.
Najwyżej będzie na później. I chcemy, żeby to nam się trochę zanurzyło. O kurwa! No, gotowanie jest niebezpieczne, trzeba uważać. Tylko trzeba wszyscy pamiętać, żeby wszystkie się zanurzyły, żeby nie były takie twarde, twarde kawałki tego makaronu. I żeby się też nie skleił taki kocon. Ale my to będziemy dbać o to później. Tu zmniejszę ogień w sumie. Jak mi to zacznie bulgoczyć, przecież to się wszystko wyleje. Wiadomo, trzeba sprzątać stanowisko. No, przepis nie jest niestety najszybszy, ale nadrabia smakiem i porcja jest dosyć solidna, więc myślę, że nie ma co narzekać. Ostatnio kupiłem sobie taką książkę, czytam. Silniejszy każdego dnia, Ross Edgley. I chciałem wam ją bardzo polecić. Myślę, że nagram jakieś parę odcinków z kwestii z nim związanych, ale ogólnie zachęcam do zakupu. Gościu jest podróżnikiem, zwiedza różne miejsca i uprawia sport, i to w sumie w miarę ekstremalny zazwyczaj, na podstawie tego, jak właśnie ci ludzie z tych zakątków ćwiczą albo żyją po prostu. I ogólnie to mnie trochę zainspirowało do zostania bardziej takim, to oraz to, że chciałbym w jakichś służbach pracować, żeby być bardziej takim uniwersalnym sportowcem, hybrydowym. I żeby być jakby w wielu dyscyplinach całkiem mocny. No i chłop ogólnie robi sobie takie zadania jak, nie wiem, wspinanie się na linię 8 km jakby na Mount Everest, długość w jeden dzień, czy przepłynięcie dookoła Wielkiej Brytanii, czy maraton z przyczepionym samochodem, triatlon z kłodą. Ogólnie takie spoko wyzwania. I też w sumie chciałbym coś takiego głupiego, czy głupiego. Spoko wykonać takie fajne wyzwanie, ale to trochę jak już bardziej potrenuję mocniej. No i ogólnie do tego jakieś pokazuję różne przepisy, sposoby, plany treningowe, jak ćwiczyć do danej dyscypliny. No i żeby być, uczy, żeby być mocniejszym jakby z Ogólnie, nie tylko siłowo, ale też szybkościowo, wytrzymałościowo, w wszystkich dyscyplinach. I łączy to, żeby mieć jakby świetną sylwetkę i być sprawnym. Więc myślę, że coś wam nagram z takich bardziej konkretnych kwestii, ale na pewno warto sobie taką książkę przeczytać. Kurde, nie wiem, czy wy też jesteście chorzy, czy tam jakoś przeziębieni, czy to taki jest okres, ale już mam tak dosyć tego przeziębienia, jakiś katar, kaszel, gardło. Średnio z tym ćwiczyć, bo pójdziesz gdziekolwiek się zmęczysz, to już coraz gorzej się tylko czujesz. Już tak nie mogę tego wytrzymać, nie mogę się doczekać do powrotu do normalności. Już ten plan przygotowany jest na powrót. Warto by go było stestować i wlecieć na ostro. Szczególnie, że się zbliża zima, więc jakieś sporty na dworze będą dodatkowym wyzwaniem. Będzie trzeba jakiś solidny but przyodziać, kurtkę. Ale bardzo fajnie. Nie ma być łatwo. No już nie mogę się doczekać powrotu do sportu. Już tydzień bez i wariuję w domu. Chociaż zrobiłem sobie jeden trening przedwczoraj, to po paru ćwiczeniach czułem się jak totalne gówno. Więc nie polecam wam w chorobie, nawet jak myślicie, że trochę lepiej się czujecie, iść lepiej sobie, nie wiem, jakiś delikatnie w domu poćwiczyć i się wykurować do końca, niż sobie tak przedłużać głupio. To bezsensowne, co zrobiłem. Wyleczyć się na spokojnie i dopiero wracać. A akurat taki sezon właśnie chorobowy. Też sporo znajomych jakoś przeziębieni. Więc uważajcie tam na siebie. I trenujcie z głową, nie tak jak ja czasami. Bo prawdopodobnie wydłużyłem sobie o jakieś parę dni chorobę. No kurde, powiem wam, że trochę to wyszło zbyt płynne. Mam nadzieję, że się jeszcze trochę się z tego
To tuszyć się musi.
zagęstnieje, trochę jeszcze się wypoci tego sosu. Bo makaron już powinien być za chwilę gotowy. Już chyba sobie siedzi tam 8 minut. Dobra, teścik. Jeszcze trochę musi posiedzieć. Kurde, nie słony. Ale spróbujemy tego sosu. Może on trochę nadrobi słonowatość. On już jest nieźle w miarę przyprawiony. Czy coś bym dodał? Na pewno soli do makaronu.
Jeszcze niech on tam sobie chwilę posiedzi. O kur... Właśnie o tym mówię, że za dużo tego. Dobra, makaron będzie już git. Trzeba go jakoś tam umiejętnie przelać. Tutaj faktycznie, ale dałem tego makaronu dużo.
Troszkę trzeba olejku dolać.
I przykryjemy go sobie jakoś tam, o. Coś takiego.
Dobranoc, dobranoc, już pora spać, słoneczko zaszło.
No i czekamy, aż sosik nam się zredukuje do mniejszej ilości, żeby nie było takie płynne. Wydaje mi się, że to zbyt płynne wyszło. Spróbujemy odratować trochę. Dodam tego koncentratu pomidorowego. Łyżeczkę.
And one.
Albo
And one.
coś takiego. Wydaje mi się, że za mało tego tłuszczu odlałem i przez to się tak nie zagęściło. Ale pewnie jak trochę by... Jak się zdejmie z ognia, to poczeka, to jeszcze to trochę tam zgęstnieje. Dobra, myślę, że jest git, widzowie. Trochę jeszcze odparowało. Ale tak trochę się zaczerwieniło bardziej. Może mogło być trochę bardziej gęste. Ale myślę, że będzie ok. Jednak denerwimy Włochów tym odcinkiem. No i teraz git. Te ale solidne porcje nawaliłem. Ale Kinga głodna po siłowni, to zje tą większą. Ja chory, no to tak nie potrzebuję. No i dokładamy tego czerwonego złota.
I jeszcze oregano się skończyło niestety. Ale jest twardy ser i on też będzie spoko. Akurat dobrze ten sosik jest gorący, to się rozpuści. No i jeszcze na koniec wam podliczę makro sosu i podam, ile makro ugotowanego makaronu. No i będziecie mogli sobie... No łatwo z tego się liczy, bo nie jest dużo produktu, a cebula z czosnkiem nie mają jakoś tam dużo kalorii. Tylko ważne, żeby tą oliwę, ser zmierzyć, makaron i mięso. Dobra, nie żałujemy serka. Porządna porcja to porządna porcja. Tak tu się prezentuje. Chłop ma mniejszą porcję od baby. Niemożliwe. Dobra, dawaj ocenkę. Bo były pewne komplikacje.
Ja tego nie zjem.
Nie no, masz zjeść, mówię, że jesteś głodna po siłowni.
Dobre, dobre.
Czyli na czwórkę.
Super.
Teraz ja. O kurde. Z serem to pierwszy kawałek dobry będzie, ale tego makaronu dużo zrobiłem.
Całą paczkę?
Nie zważyłem, ile makaronu mam. Z makro będzie ciężko. No.
Nie no, fajne.
No, dobre wyszło.
No.
Polecam przepis wszystkim leniuchom. I trzymajcie się w kolejnym odcinku z gotowania. Może będzie kiedyś za rok. Na razie.
Sosem, a nie sos z makaronem.
No właśnie, update. Za dużo makaronu dałem. Ale to nie problem, można dołożyć sobie sosu. Jeszcze sporo zostało z patelni. Albo zostawić na później makaron.
To miał być obiad na 2 dni, Patryk.
No, często piszę na jakimś opakowaniu porcja rodzinna, a zjadam ja sam. No, więc za dużo makaronu, a widać było. Ale tak to dobre.